Tożsamość co najmniej dwóch jego ofiar.
Kiedy mieliście być? Wczoraj mieliście być.
Mniej gazu!
Daj! Lisowski! Lisowski, chodź! Chodź tu, bałwanie. Co to jest?
Wiesz co to jest? No?
Ty nie masz co robić? Jazda stąd! Jazda!
Z uwagi na rangę i zasięg zmuszony jestem powiadomić o uczynkach księdza Lisowskiego. Wiesz co to jest? Jazda ze mną. Kopię niniejszego listu wysyłam do krajowych i lokalnych gazet oraz czasopism. Czynię tak, gdyż wiem, że zwracam się przeciwko potężnemu i wpływowemu duchownemu, mogącemu uciszyć niejeden niewygodny głos. A jesteś skończony. Kościół cię już nie wybroni.
Czyżby, towarzyszu prosiaczku?